Witam serdecznie. Jest zapowiadany gość na dzisiejszej konferencji, który zapowiadał się sam, że będzie tutaj i będzie, będzie atakował i, i nie na pozycji.
Nie, nie, Tomek.
Witam, witam w ogóle.
Cześć, witam ciebie i twoich widzów. Nie, ja tu przyjmę ci towarzysko, słuchaj, nie moja gala, nie moje zabawki, nie mój plac zabaw. Wpadłem po prostu towarzysko, tym bardziej, że przez już dość spory czas nigdzie się nie pojawiałem, bo chciałem się troszkę, wiesz, wyciszyć, zregenerować. No i wpadłem po prostu... I ja inaczej. Za bilet do cyrku trzeba zapłacić, a tu można przyjść za darmo. Więc jestem.
Wróćmy do... Po co przyszedłeś, to za chwilę o tym porozmawiamy, ale wróćmy pamięcią do tego momentu, kiedy przegrałeś z Tomaszem Oświecińskim. Gdzieś tkwi taka złość sportowa, że kurde, nie udało się, że za mocny się okazał.
Nie, wcale nie był za mocny. Słuchaj, walka walce nierówna. E, uważam, że po prostu miał dużo szczęścia, ponieważ no ja mam tam problemy z tym więzadłem moim i akurat tak kopnął niefortunnie, że trafił mnie w, w ten punkt, gdzie mam problem z tym więzadłem. I ja poczułem, że ta noga mi, że tracę tą nogę, więc pozostało mi odruchowo. To jest jak zwierzę. Zwierzę będzie przed tobą uciekać, ale jak znajdzie się w potrzasku, gdzie nie ma, przychodzi do ataku. Więc im pozostało jedyne co, to rzucić się po nogę do niego. Rzuciłem się, no że on, kurwa, no stary judoka, no słuchaj, gość, kurwa, dostałem zawodnika z K S W, nie oszukujmy się, chłopak, który walczył w K S W, wygrał z Popkiem i tak dalej. Mm, I po prostu to musiałem iść po nogę trochę za wcześnie, bo był e, jeszcze, miał dużo tlenu, dużo siły. E, no po prostu walka się tak potoczyła, no nie po mojej myśli, no takie jest życie, zda- po prostu się zdarza. Uważam, że boks, małe rękawice, takie rzeczy, spokojnie bym sobie z nim poradził. No akurat w tej płaszczyźnie tym razem nie dałem rady. Fart, uważam, że to jest po prostu szczęście, bo smyrnął mnie, nikomu się nie udało, jemu się udało, no zdarza się najlepszym.
To była pierwsza walka, gdzie nie oberwałeś w tył głowy od dłuższego czasu?
Nie no, z Jóźwiakiem też nie dostałem w tył głowy.
A, przepraszam, przepraszam, okej.
A to, że naj... nie każdy jest takim, kurwa, upośle...
Tak nawiązałem do Marcina.
Nie każdy jest upośledzonym człowiekiem jak Marcin Najman, kurwa.
Marcin, dalej ta niechęć jest pomiędzy tobą a Marcinem?
Eee, słuchaj, ostatnio z Marcinem w ogóle rozmawiałem, to mnie przepraszał. Za wszystko, przepraszał mnie, że, za, że niesportowo się zachowywał, e, przyznał publicznie, znaczy nie publicznie, przyznał prywatnie, że po prostu zachował się jak pizda.
To.
E, I tyle. I ja nie mamy dobrych relacji, ponieważ e, sprzedał mnie.
Macie dobre relacje teraz już? Czemu?
Rozjebał się na mnie. Zadzwonił do federacji i powiedział, że ja chciałem...
Do Klauda?
Tak, zadzwonił do Klauda, że ja chciałem go w jakiś sposób przejąć, żeby zrobić z nim walkę w innej federacji. A ja po prostu byłem lekko podpity i do niego zadzwoniłem i dobra Marcin, dawaj napierdalamy się. Bekę sobie z niego kręciłem. Na szczęście nagrywałem to. I chciał mnie, chciał mi zrobić podórkę w federacji, więc ty rozjebusie, nie no śmieję się, no debil, po prostu debil. I wysłałem federacji nagranie, jak z niego się nabijam, jak mnie przeprasza, yy, publi- jak mnie przeprasza prywatnie, więc jebać tą chorągiewkę.
Nie da się was nie lubić, <laughs> naprawdę, powiem szczerze.
Co, co mam ci powiedzieć, Tomku? Taka branża.
Taka branża, okej. To przejdźmy dalej. Dzisiaj jesteś tutaj z powodu Natana Marconia podobno.
Nie, nie, ja tu jestem, żeby wspierać, słuchaj, Daniela Magicala, Łukasza, e, panią Gosię, Mawsa.
Jak ten świat się zmienia?
E...
Ja...
Słuchaj.
<laughs> Witaj Gienia, świat się zmienia.
Oczywiście, że tak. Więc e, po prostu jesteśmy, wiesz, po to, żeby, jestem tutaj po to, żeby sobie jakiś tam chłopakom powspierać. Też długo mnie nie było w internecie, wyciszyłem się troszkę, myślałem sobie swoje życie gdzieś tam poukładać i, i stwierdziłem, że to jest idealny moment, żeby przyjść po prostu i zobaczyć, co się dzieje, czy coś się zmienia i tak dalej.
Sandra na swojej walce pokazała ogromne, no tak bym powiedział, jaja, w tym sensie pozytywnym. E, dała dobrą walkę, no niesamowicie się biła. E, gdzieś, gdzieś e, to był twój wpływ, czy, czy, czy po prostu ona taki charakter już ma waleczny?
Słuchaj, no ma waleczny charakter, ale też wiesz, no ja z nią codziennie trenowałem, na każdym treningu byłem zawsze z nią, nawet jak miałem, byłem po swojej walce. Słuchaj, ja, ja wróciłem trzy dni po walce mojej z Jóźwiakiem już do treningów, żeby z nią trenować e, i tak dalej. No nieraz było tak, że wiesz, trener chce z nią tarczować czy coś robić. No nie, nie, że nie, że się źle czuję. Dużo razem we dwójkę robiliśmy, e, wspieraliśmy się. No to jest twarda dziewczyna. Uf- chciałbym mieć tyle...
Widziałem to z bliska.
Szczerze? Chciałbym mieć tyle charakteru, co ona. Tak szczerze. Oddać trochę showmana, a wziąć trochę od niej charakteru. Gdybym ja miał tyle charakteru, co ta dziewczyna, to uważam, że byłbym dzisiaj najlepszy.
Nie no, naprawdę powiem ci, że oglądałem to z bliska i, i, i jestem do dzisiaj pod wrażeniem tego, co się wtedy działo na ósemce.
Oczywiście. Tomek, ty stary, ja... Ty nie widziałeś, jak wróciliśmy do domu po walce, to wszystko czuło...
Ja wiem, bo nie przyszła na wywiady, to już domyśliłem się, że, że nie wygląda to dobrze, ale to jest...
No nie wiem, ze trzy noce nie spali, nie spałem, siedziałem, wiesz, przy niej. To ciężkie obrażenia poniosła, a jeszcze na... Słuchaj, ona ogląda i tak, zamiast być z siebie dumna, to mówi tak, ja pierdolę, biłam się jak pizda. Ja mówię, wiesz co, i tak spojrzałem na siebie w pewnym momencie i mówię tak, to jak ona się jak pizda, to ja to nie wiem, gdzie ja jestem, <laughs> kurwa. Wiesz, o co chodzi?
Nie.
Ma jaja straszne, słuchaj, naprawdę. No, no, no obiektywnie mówię, no jest strasznie twarda, po prostu jest, no kurwa, ja to, ja nie przyjąłem przez dziesięć walk połowy obrażeń takich, co ona w tej jednej.
Codziennie... Zgodzę się.
No wiem, Tomku, że się zgodzisz, bo <laughs> jesteś od początku.
Zgodzę się, bo, bo widziałem to z bliska i mówię, nie, to się nie może tak, nie może tak się toczyć i, i naprawdę tutaj
No, twarda. Słuchaj, w momencie, kiedy po tej walce nauczyłem się myć naczynia, dowiedziałem się, gdzie jest odkurzacz w domu, e, nagle sklep wiem, gdzie jest i umiem zakupy zrobić.
widzieliście, same pozytywne rzeczy, same plusy.
Same plusy. Same plusy.
Dobra, co z Natanem Marconiem? Jak to w ogóle wygląda?
Jebać go, jebać go, no fałszywa szuja po prostu, mam w niego wyjebane.
Mieliście kiedyś dobre relacje?
Mieliśmy bardzo dobre relacje. I ja przychodząc nawet na konferencję Clouda, pomagając mu, byłem pewny, że dalej mamy dobre relacje. A on się po prostu na mnie wypiął. No, ten świat jest właśnie taki frajerski, no i on, on taką osobą jest. I powiem ci szczerze, że ja nie będę z niego pierwszy rzucał, bo ja nie jestem szeliga, że się będę z nim cackał. Ja bym podszedł i bym od razu gwalił go na mordę.
Więc e, jeżeli do mnie szczeknie,
No po takim plaskaczu, jak wypłaciłeś Marcinowi, to myślę, że raczej do jego walki może nie dojść tutaj.
jeżeli do mnie szczeknie, ruszę wszystkim. Wyjebane mam, trzyma walkę. A jeżeli będzie szedł grzecznie i kurwa omijał mnie, to nie będę się do niego rzucał i szukał atencji.
Co dalej z twoją karierą, jak to wygląda?
No mam podpisany kontrakt na walkę.
Z kim?
Eee, zdradzę. Z Filipkiem. Chuj tam, powiem.
Czyli to, co było, wisiało w powietrzu, jest.
Nie powiem gdzie, nie powiem w jakiej federacji, eee, ale na sto procent w tym roku walka z Filipkiem się odbędzie i też negocjuję już kolejne dwie walki. Więc ten rok będę miał pracowity.
Pracowity.
No i w końcu schodzę trochę niżej do wagi, kurwa.
No i...
Już nie wiem, walczyć z Filipkiem, z Filipkiem.
No właśnie, dużych chłopów dostawałeś czas.
Może... Przepraszam federację, która podpisała ten kontrakt. Z Filipek, boks małe rękawice, kategoria wagowa siedem siedem. W tym roku jest to już podpisane. Ja to podpisałem, on to podpisał i likuję właśnie tą walkę.
To co?
Nie mogę powiedzieć gdzie, czy to jest Clout, czy to jest Fame, czy to jest może Prime, a może jakaś nowa się szykuje?
M M A V I P na przykład?
Nie, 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 no nie. Coś nowego? Nie wiem, nie powiem, ale na pewno ta walka się odbędzie. I mówię to, a po to to likuję, żeby ludzie wiedzieli, że to już jest przyklepane i żeby ten mały kurdupel, cześć Jasiu, żeby ten mały kurdupel mi się nie wyśliznął i nagle nie zmienił zdania.
To w takim razie czekamy. Sami słyszeliście, trzeba tylko czekać na walkę z Filipkiem.
Dokładnie tak.
Już się tam zagotowało, pamiętam, że między wami trzeszczy, no i
Nie, no nienawidzę go, no to jest dla mnie, on i Marcon.
nie słuchasz jego muzyki?
Kurwa, właśnie to jest najgorsze, że słuchałem kiedyś jego muzyki i odkąd okazał się śmieciem, musiałem przestać, mimo że lubiłem jego muzykę, no to kurwa po prostu, wiesz, źle się czuję, nie? Coś jest, ale jak przegra Filipek, to musi ze mną nagrać piosenkę, w której mnie propsuje.
Nic dodać, nic ująć. Dziękuję, Adrian.
Dzięki Tomku, trzymaj się.
Dzięki wielkie.